Niezwykłe sceny na cmentarzu podczas pogrzebu Kołaczkowskiej. Dzień dobry, Asiu. W poniedziałek, dwudziestego ósmego lipca, o godzinie jedenastej odbyły się uroczystości pogrzebowe Joanny Kołaczkowskiej. W ostatniej drodze towarzyszyli jej najbliżsi, przyjaciele ze świata sztuki oraz tłumy fanów. Na warszawskich Powązkach pojawiło się tysiące osób. Czegoś takiego chyba nikt się nie spodziewał. Joanna Kołaczkowska była postacią niezwykle wszechstronną. Oprócz występów kabaretowych realizowała się także jako aktorka teatralna i dubbingowa, reżyserka filmów krótkometrażowych oraz prezenterka radiowa. W pamięci bliskich i fanów zapisała się jako osoba pełna ciepła i dobroci, której rozbrajający śmiech potrafił rozweselić nawet najbardziej ponure dni. Aktorka od lat zmagała się z chorobą nowotworową, o czym otwarcie mówiła w wywiadach. Towarzyszył jej strach przed nawrotem choroby, który niestety stał się rzeczywistością. Joanna Kołaczkowska zmarła w wieku pięćdziesięciu dziewięciu lat po trzymiesięcznej walce z glejakiem mózgu. Msza żałobna odbyła się w kościele S W Karola Boromeusza w Warszawie. Po nabożeństwie uczestnicy ceremonii udali się na cmentarz wojskowy na Powązkach, gdzie nastąpiło pożegnanie świeckie w sali ceremonialnej na cmentarzu wojskowym na Powązkach. Następnie aktorka zostanie pochowana w Alei Zasłużonych, obok miejsca spoczynku Stanisława Tyma. Niezwykłe sceny na cmentarzu podczas pogrzebu Kołaczkowskiej. Dzień dobry, Asiu. O godzinie dwunastej trzydzieści rozpoczęła się świecka część ostatniego pożegnania Joanny Kołaczkowskiej. Przybyło na nią tysiące ludzi. Na początku tłumy usłyszały fragmenty zabawnych powiedzeń artystyki, które przeplątały się wraz z piosenką Here Comes the Sun. Następnie Adam Nowak z zespołu Raz, Dwa, Trzy wykonał utwór Pod niebem pełnym cudów. Dzień dobry Państwu, dzień dobry Asiu. Takimi słowami muzyk zwrócił się do zgromadzonego tłumu i swojej zmarłej przyjaciółki.